Wydawnictwo Ale przedstawia K N Haner, dyrektor generalny. Czyta Ewa Abart. Rozdział pierwszy. Kurwa mać, nie mogłam w to uwierzyć. Pierwszy raz w życiu byłam spóźniona na posiedzenie Rady Nadzorczej. Albert Bennett, mój szef, od kilku tygodni codziennie przypominał wszystkim o tym spotkaniu i akurat dziś musiał paść akumulator w moim aucie, a taksówka stanęła w korkach. Ostatnie dwie przecznice biegłam w szpilkach, klełam w myślach na cały świat i miałam wrażenie, że nie może już być gorzej. A jednak. Wpadłam do budynku, rozejrzałam się po lobby i od razu ruszyłam w stronę wind. Prawie nigdy z nich nie korzystałam, bo starałam się chociaż minimalnie dbać o kondycję i codziennie robiłam kilka rundek po schodach. W nerwach przeskakiwałam z nogi na nogę, czekając, aż jedna z wind dotrze na parter. Spojrzałam na zegarek. Zebranie Rady Nadzorczej zaczęło się ponad kwadrans temu, ale moje nerwy nie były spowodowane tym, że przez spóźnienie mogłam zostać zwolniona. Chodziło o to, że nie chciałam zawieść szefa, który traktował mnie bardzo dobrze. To była moja wymarzona praca. Uwielbiałam ją. Dawała mi ogromną satysfakcję i wystarczające pieniądze. Winda przyjechała dosłownie po chwili. Weszłam do niej i wcisnęłam numer najwyższego piętra budynku. Odliczałam w głowie sekundy i dokładny czas mojego spóźnienia, ale jak na złość, gdy drzwi już prawie się zamknęły, ktoś wcisnął guzik i znowu je otworzył. Wywróciłam oczami. Co za pech! Mm. Dzień dobry. Uśmiechnęłam się uprzejmie do mężczyzny, który wszedł do środka i stanął naprzeciwko mnie. Codziennie mijałam się tutaj z wieloma osobami, których imion i nazwisk nie znałam. W tym budynku biura i siedziby miało kilka dużych firm, a ludzie przemykali obojętnie obok siebie. Dzień dobry, odpowiedział brunet, a następnie wyciągnął z kieszeni eleganckich, garniturowych spodni telefon i zerknął na ekran. Zauważyłam zdenerwowanie na jego twarzy. Pan też spóźniony? Zagadnęłam go i wyciągnęłam dłoń w stronę przycisku zamykającego drzwi. Mężczyzna chciał widocznie zrobić to samo, bo nasze dłonie się spotkały. Odruchowo cofnęłam rękę i schowałam ją za siebie. Oparłam się o lustro. Dostrzegłam, że mój współpasażer nie wybrał piętra. Musiał więc jechać tam, gdzie ja. Przyglądałam mu się dyskretnie, ale zupełnie go nie kojarzyłam. Ach, takiego przystojniaka przecież bym zapamiętała, gdyby u nas pracował. Czemu pomyślałam, że jest przystojniakiem? Codziennie widywałam takich elegancików w garniturach, ale on miał w sobie to coś. Magnetyzm i siłę.
Sample complete. Ready to continue?